Ostatni miesiąc rywalizacji na angielskich boiskach rozpoczyna się teraz. Przypominam o głosowaniu na drużynę sezonu, które pojawi się przy okazji następnego odcinka i zapraszam na magazyn Wirtualnych Lig podsumowujący 35. kolejkę. Uwagę najbardziej przykuwają derby Londynu między West Hamem a Tottenhamem. Crystal Palace to kolejna drużyna, która może polepszyć swoją sytuację dzięki zwycięstwu z pogodzonym ze spadkiem Brentford. Mistrz kolejny krok w stronę obrony tytułu zamierza postawić na Carrow Road. Ostatnia bezpieczna drużyna kontra ostatnia kwalifikująca się do Ligi Mistrzów, a więc Brighton kontra Liverpool. The Reds jeszcze w pierwszej połowie rozwiali wszelkie wątpliwości. W 26 minucie Hendersonowi pokazał się Fabinho i w prostej sytuacji otworzył wynik. Trzeba przyznać, że Brazylijczyk w ostatnim czasie imponuje skutecznością. To zaś 43 minuta i rzut rożny dla gości. Robertson posyła odchodzące dośrodkowanie, do piłki w powietrze wychodzi Sadio Mane i podwyższa na 2-0. Na początku drugiej połowy obrońcom Liverpoolu wydarzył się mały wypadek przy pracy, konkretnie w odbijańce Matip zagrywał ręką. McAllister uznał chyba, że bramka kontaktowa w żaden sposób drużynie nie pomoże, bo od niechcenia wykopał piłkę w trybuny. Tym sposobem The Reds zachowują czyste konto i oczywiście wywożą z południa zasłużone 3 punkty. Drużyny ze środka tabeli w tym sezonie mają to do siebie, że na kilka kolejek łapią wiatr w żagle, po czym znów na kilka go tracą. W ostatnim czasie dobrą passę notuje Wolverhampton i w meczu przeciwko Leicester tylko to potwierdził. Po kwadransie gry Jimenez przekazał piłkę Dendonckerowi, a Belg w polu karnym obrał dogodną pozycję i zewnętrzną częścią stopy otworzył wynik. 8 minut później z prawej flanki zbiegu Semedo podciął piłkę i mocnym strzałem z woleja na 2-0 podwyższył Hwang Hee-chan. Po zmianie stron Leicester złapało kontakt, podanie Daki na gola zamienił Kiernan Dewsbury-Hall. W 72 minucie nadzieję Lisów na wyrównanie rozwiał Raul Jimenez, który przyłożył zza pola karnego i ustalił wynik na 3-1. Był to bardzo dobry mecz do oglądania. Leicester dostało solidną lekcję futbolu. Czas na jeden z ostatnich w tym sezonie ważniejszych pojedynków derbowych w Londynie. West Ham kontra Tottenham. Jednym i drugim nieco brakuje do upragnionych celów, gospodarzom do pucharów, a gościom do Ligi Mistrzów. To też 3 punkty były na wagę złota. Lepiej zmotywowały się Koguty. W 10 minucie Højbjerg zostawił piłkę Bentancourowi i Urugwajczyk otworzył wynik. Niedługo później podanie z lewego skrzydła otrzymał Harry Kane i sprytnie pokonał Fabiańskiego po raz drugi. W drugiej połowie Tottenham spokojnie bronił wyniku, ale w 69 minucie w prostej sytuacji Antonio zdobył bramkę kontaktową. Zanosiło się na walkę do samego końca, lecz w 80 minucie Tomasz Souček postawił krzyżyk na swojej drużynie, bo za spóźnione wejście i faul na Højbjergu wyleciał z boiska. Koguty rewanżują się więc za bolesną porażkę z jesieni i odpowiadają Liverpoolowi. Przenosimy się na Old Trafford, gdzie Manchester United grał z Evertonem.
Na pierwszego gola przyszło czekać do końcówki pierwszej połowy. Świetną okazję miał Ronaldo, lecz oddał piłkę i do pustej bramki wbił ją Bruno Fernandes. Po przerwie gospodarze się rozkręcili, tym razem CR7 przejąwszy futbolówkę przed szesnastką sam kończył akcję, był blokowany, ale z nieco lepszej pozycji poprawił Jadon Sancho. W 57 minucie obrońcy The Toffees zlekceważyli Fernandesza, który podbiegł pod pole karne i technicznym uderzeniem podwyższył na 3-0. Oto zaś minuta 65, efektowna piętka Ronaldo dociera do Sancho i Anglik jako drugi w tym spotkaniu ustrzela dublet. United miało miażdżącą przewagę i w pełni zasługiwało na tak okazałe zwycięstwo, ale na kwadrans przed końcem Calvert-Lewin zdołał zadać cios w drugą stronę. Jak się okazało, ani trochę nieszkodliwy, bo znajdował się na spalonym. Tak więc Czerwone Diabły, mimo pogrzebanych marzeń o tytule, pokazują klasę. Leeds pewnie zmierza do Ligi Konferencji. Newcastle było ich następnym przystankiem na niezbyt długiej już drodze. Niezbyt długiej, ale wyboistej, bo w 29 minucie prawym skrzydłem urwał się Almiron, dośrodkował na bliższy słupek i na 0-1 trafił Chris Wood. Pawie odpowiedziały po zmianie stron, wymiana krótkich podań, wreszcie na strzał decyduje się Rafinha i mamy 1-1, a co ważne, przy tej bramce asystował Mateusz Klich. Mecz zaczyna się od nowa i do samego końca zapowiadało się na brak rozstrzygnięcia, ale wreszcie mamy stały fragment dla Srok sprzed samej szesnastki. Almiron trącił piłkę, nabiegł na nią Guimaraes i rykoszet zaskoczył golkipera gospodarzy. Goście szaleją z radości i idą za ciosem. W połowie czasu doliczonego ruszają z kontratakiem. Wood uwolnił Longstaffa, a ten jeszcze zza pola karnego nieprzyjemnym spadającym liściem ustalił wynik na 1-3. Tak więc Newcastle mimo małego zacięcia w ostatnich kolejkach znów pewnie inkasuje pełną pulę. Brentford drugą kolejkę z rzędu mierzyło się z towarzyszem w niedoli, ale Orły mają jeszcze cień szansy na pozostanie w elicie, więc podobnie jak Watford chciały wypunktować zdegradowaną już czerwoną latarnię ligi. Zaczęło się fatalnie, bo w czwartej minucie Ayew swoim wycofaniem uruchomił na lewym skrzydle przeciwnika. Wissa wpadł w pole karne i samemu z ostrego kąta wykończył akcję. Goście jednak z prowadzenia długo się nie cieszyli. 10. minuta, Mateta obraca się, poprzeczka, słupek, znów poprzeczka i wreszcie piłka definitywnie zatrzymuje się w siatce. Aby przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, gospodarze potrzebowali jeszcze 55 minut. Gallagher nabiegł na zostawioną mu piłkę i silnym uderzeniem trafił na 2-1. Przewagę Crystal Palace w 72 minucie potwierdził Jordan Ayew, który przy dalszym słupku zamknął dogranie Hughesa. Podopieczni Patryka Vieiry realizują swoje zadanie poprawnie i teraz w ciągu trzech kolejek postarają się dokonać niemożliwego. Pomimo bezbramkowego remisu jesienią, na teren Beniaminka mistrz przyjechał nie wyobrażając sobie, że mógłby tu stracić punkty. Ograć Norwich i spokojnie wrócić do domu. Taki był plan obywateli.
Tymczasem w 19 minucie Billy Gilmour wypatrzył niepilnowanego Sargenta, ten zamknął akcję i Carrow Road oszalało z radości. Kanarki znowu obejmują prowadzenie przeciwko drużynie z Big Six na własnym stadionie. Grają jak natchnieni, ale tuż przed przerwą znów popełniają ten sam błąd. Mathias Normann otrzymuje czerwoną kartkę. To niemalże gwarancja odrobienia wyniku przez gości. Istotnie w 60. minucie potężnym strzałem pod poprzeczkę wyrównał Gabriel Jesus, lecz kolejny cios jakimś sposobem nie nadszedł. 11 zwycięstw z rzędu i teraz nagle wpadka z walczącym o utrzymanie Norwich City. Walka o mistrzostwo nieco nam się przeciągnie. Arsenal wreszcie musi się przełamać, nie wygrał bowiem już od 8 meczów. Jak poszło przeciwko Watfordowi? Zobaczmy. Oto 40. minuta, Ødegaard podał między obrońców i wynik meczu z bliska otworzył Smith Rowe. Norweski pomocnik jeszcze przed przerwą dołożył do asysty gola, dobił do bramki wyplutą po strzale z dystansu piłkę i do szatni schodziliśmy przy wyniku 0-2. Można powiedzieć, że obrona kanonierów została w niej nieco dłużej, bo zaraz po zmianie stron Joshua King zdobył gola kontaktowego. Na szczęście potem goście wrócili do gry. Oto 66. minuta, Holding z lewej strony dogrywa do Xhaki i Szwajcar bez trudu trafia na 1-3. Ten sam zawodnik w 81. minucie otrzymał podanie także od Ødegaarda, ustrzelił dublet i ustalił wynik na 4-1. Arsenal po fatalnej serii teraz nagle gra jak z nut i gromi rywala. Zobaczymy, czy to jednorazowa sytuacja, czy wstęp do dobrej końcówki sezonu. To, ile potrwa walka o mistrzostwo, zależy od Chelsea. Jeśli The Blues pokonają Burnley, na rozstrzygnięcie poczekamy tydzień dłużej. Przewidywania oczywiście się sprawdziły. W 23 minucie Havertz dograł do niepilnowanego Mounta, a ten z woleja niemal rozerwał siatkę w bramce Pope'a. Chwilę po zmianie stron Anglik dobrze pokazał się między stoperami i tym razem po podaniu drugiego z Niemców Timo Wernera podwyższył na 2-0 dla gości. Ofensywa trwała dalej. 5 minut później sam Werner po kompletnie nieudanym odbiorze Tarkowskiego zdobył bramkę numer 3. To zaś 69. minuta. Havertz przedłuża podanie Lukaku i N'Golo Kante podwyższa na 4-0. Wbrew pozorom jesteśmy świadkami ważnego momentu, bowiem francuski pomocnik zdobył tysięcznego gola w trwającym sezonie. Jednocześnie w tym spotkaniu nie był to ostatni gol. Zacznijmy jednak od tego, że w doliczonym czasie Mason Mount swój dobry występ okraszony dubletem podsumował czerwoną kartką. The Clarets wykorzystali chwilę gry w przewadze i w ostatniej akcji gola honorowego zdobył dla nich Brownhill. Mecz kończy się wynikiem 1-4. Chelsea nieco zmniejsza stratę do lidera. Kończymy tam, gdzie zaczęliśmy, na południu. Southampton kontra Aston Villa, drużyna otwierająca dolną połowę tabeli kontra ta zamykająca górną. Zapowiada się wyrównany mecz i pierwsza połowa odzwierciedliła przewidywania. Jednak w jej doliczonym czasie swoją szansę wykorzystał Armando Broja i do szatni schodziliśmy przy jednobramkowym prowadzeniu gospodarzy. Po niespełna godzinie gry święci rozegrali stały fragment w sposób zupełnie zaskakujący dla gości i tym sposobem na 2-0 podwyższył Armstrong.
Na 5 minut przed końcem odpowiada Aston Villa. Po wybiciu piłka natychmiast wraca w pole karne i na 2-1 trafia Matty Cash. A więc mamy to, na co większość zapewne czekała. Drugi po Klichu Polak trafia do bramki w obecnym sezonie Premier League. To niestety tylko delikatna osłoda, bo chwilę później wszystko rozstrzygnął ten, który zaczął strzelanie, Armando Broja. Obie drużyny nadal sąsiadują w ligowej tabeli, lecz teraz zamieniają się pozycjami. Tak prezentują się wyniki, które padły w 35. serii gier. Chciałoby się powiedzieć szczęśliwej dla Polaków, bowiem mieliśmy bramkę Casha i asystę Klicha, ale miejmy na uwadze, że ich drużyny zgodnie poniosły porażki 1-3. Tak samo dwie drużyny z Londynu ograły swoich przeciwników po 4-1. Niespodziewanie punkty ze słabszym rywalem stracił lider. Dzięki temu Chelsea zmniejszyła stratę do 5 punktów, ale przy takiej przewadze na 3 kolejki przed końcem mistrzostwo wydaje się niezagrożone. Do górnej połowy tabeli wskoczyła drużyna z bilansem bramkowym minus 20. Jak widać można. Brentford zaś jest już pewne nie tylko spadku, ale również zajęcia ostatniego miejsca w lidze. W klasyfikacji strzelców na 10. miejscu mamy aż 5 zawodników. Jotę, Watkinsa, Dakę, Mounta i Kante. Ronaldo nie powiększył swojego dorobku, a gdyby powtórzył swój wyczyn z jesieni, rekord miałby dawno w garści. Przypomnę, przeciwko Leicester i Evertonowi zdobył 2 hat-tricki pod rząd. Teraz trafił tylko raz, przeciwko Lisom. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym magazynie Wirtualnych Lig.